Hej, hej. Króciutki wgląd duchowy w Twoją przestrzeń. Czuję coś takiego powtarzalnego. Powtarza się jakaś historia. Coś takiego kłopotliwego. I na teren Twojej energii przychodzi osoba, której dawno nie było, była dawno nieobecna, żeby stworzyć właśnie to powtórzenie, ale jest ta osoba jakby zamaskowana, nie przychodzi z prawdą, tylko przychodzi jako ktoś taki, nie wiem, pokrzywdzony. Nie wiem po co. Może po to, żeby coś dokończyć. Pamiętajmy o Merkurym, o jego wpływie na to, co się teraz dzieje. Więc te powtórki różne są jak najbardziej prawdopodobne. I czuję, że tu jest coś takiego powtórkowego, bo widzę taką osobę, która trzyma zdjęcie w ręku. Jakby coś analizowała. No zwykle zdjęcie jest zapisem przeszłości, może jakiegoś wzruszenia, może dobroci, a może nie, jakiejś nienawiści, różnie bardzo. Ale myślę, że tutaj właśnie na tu i teraz jest taka energia, jakby męczył cię taki sen przeszłości. Nie wiem, czy zły sen, czy koszmar. I po prostu jakby trzeba było się teraz tak z tą energią pojednać albo stanąć oko w oko, dlatego że mam wrażenie, że do tej pory ty taki prowadziłeś czy prowadziłaś monolog w sobie z tą osobą, której nie było, a teraz będzie szansa nie prowadzić tego monologu, tylko się z tą energią przywitać i spojrzeć prosto w oczy tej osobie, tak?
Tak czuję tę twoją przestrzeń. Nie wiem tylko czyją, <laughs> bo robię to tak no na chybił trafił, w ciemno. Wgląd w osobę, która jakby to powiedzieć właśnie, jakby tak czuję właśnie, że nie ma sobie nic do zarzucenia, że i tu mam wątpliwości. To spotkanie, jakie ono może być? Czy zaplanowane? Tak jakoś tego nie czuję. Coś takiego chyba bardziej przypadkowego. Wpadasz na kogoś, chociaż przypadki nie istnieją. Ja myślę, że też to były takie drogi, które się z tą osobą rozjechały, rozdzieliły, bo ktoś tu za kimś nie nadążał jakby i przyczyna jakby ponownej konfrontacji, bo zawsze jest przyczyna, nadal jesteśmy w tej energii braku przypadków, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Przyczyna jest taka, że prawdopodobnie byliście kiedyś takimi pochlebcami wobec siebie. Może, nie wiem, razem pracowaliście, może byliście przyjaciółmi, może tworzyliście jakąś głębszą relację. Trudno mi powiedzieć, ale teraz będzie też taka energia jakby lepszego, bo tak to czuję. Lepszego w takim sensie, nie żeby się jakoś tak na powrót zejść, bo to zejście to dla mnie to jest takie, wiecie, jakby spętanie, opętanie wręcz, coś takiego niedobrego. Ale żeby może coś wyjaśnić, bo Merkury teraz tego chce, egzaminuje taką też inteligencję emocjonalną każdego człowieka i po prostu będzie prawdopodobnie tutaj jakaś okazja konfrontacyjna, nie? A przyczyna? Czy tego unikać, czy nie unikać? Ja mam wrażenie, że to i tak nie ma większego znaczenia, bo to po prostu przyjdzie i I przyczyna to może taka, że my tutaj odczujemy, że no właśnie, nic nas już ze sobą kompletnie nie łączy, że sprawa jest zamknięta, a może nam się wydawało, że nie. To często tak jak kochankowie się spotykają i później niby wpadają na siebie i na przykład mówią, to tutaj chodźmy na kawę, porozmawiajmy, i się okazuje podczas tej rozmowy, że no właśnie, że to już wszystko wyparowało, że tu już nie ma do czego wracać i może właśnie tego brakowało, takiej tej ostatniej kropki nad i, żeby tak powiedzieć sobie jasno, że nie ma tragedii, ale że jest to koniec. Że tragedia to już właściwie była, a może wcale jej nie było, może my tak sobie to wyobraziliśmy, jakąś przykrość, nie chcieliśmy czegoś widzieć, słyszeć, a tymczasem właśnie jakby na powrót przejście przez taką bezpośrednią konfrontację pokaże, że już nas nic nie łączy, a może nawet właśnie stajemy naprzeciw siebie. Tacy, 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 wiecie, zakłopotani, jakby ktoś nas rozebrał z odzieży, nie? I tacy jesteśmy zakłopotani. Coś w tym stylu, czuję taką właśnie energię, która może po prostu wrócić, bo mamy tego Merkurego i tak to czuję. Czuję jeszcze, no nie wiem dla kogo to jest, możecie napisać po czasie, może to już się dzieje, może za chwilę się po prostu stanie. Czuję przy Was taką energię właśnie też konkretnego zdarzenia, jakbyście właśnie, nie wiem, gdzieś w środkach lokomocji byli, jakbyście gdzieś po prostu się przesiadali, zmieniali miejsce, bądź byli w takich miejscach, gdzie się przechodzi przez jakieś bramki, nie? Czy się stoi w kolejce, dopłaca się coś, jakieś pieniądze się wydaje. I to mogą być takie miejsca na tej pierwszej linii spotkań, bądź po prostu taka energia jakby to powiedzieć, bo ja zawsze tak coś czuję, a nie do końca potrafię to pokazać, opowiedzieć. Jakby był taki spokój. Wiecie, to jest tak jak na przykład dzień się kończy, nie? Słońce zachodzi, czujesz taki spokój, jest to taka ta, jak to się mówi w tym przemyśle perfumiarskim, jest takie perfumy Guerlaina, niebieska godzina, coś pomiędzy, jest taki czas, taki piękny, taki wzniosły, taki nieoczywisty, pomiędzy ciepłem i chłodem.
Kończy się ciepły, upalny dzień i przychodzi ten chłodzik, nie? L'air bleu, niebieska godzina. Czujesz ten zapach, to wszystko tak pulsuje. Na dzień dobry i do widzenia. Coś jest takiego, można się tylko przywitać, można postać w milczeniu. Coś w tym stylu, taki fajny moment, kiedy my żegnamy ze spokojem coś, co i tak nie miało wiecznie trwać. Coś, co miało być tylko przez chwilę. Może było przeżyciem jakimś beztroskim, a może temu zbyt dużo oddawano energii, bo to potężniało, i nie to, że nie powinno, tylko ja myślę, że mieliście z kimś jakąś wyjątkową więź, tylko że ona nie była zbyt łagodna. I to jest taka energia, kiedy właśnie l'air bleu, nie? Ja sobie tutaj idę w tej przestrzeni milczenia, rozumiem, wybaczam. Właściwie to mam w sobie sporo takiego spokoju. Tak naprawdę to nawet nie ma co wybaczać. Mówi się, to stare dzieje po prostu, nie? Takie wytłumienie tej energii. Coś takiego wyczuwam i tyle. To taki mój wgląd. A czy jakaś karta do tego? Może tak, karta symboliczna, która nam opisze to, co powiedziałam. Spotkań nieprzypadkowych. Dlaczego? Dlatego, że Merkury, który nam tutaj retrograduje, on do czegoś wrócić chce, tak? Symbol tej energii. No mówię, l'air bleu, zobacz, ogród. Tu już, tak jak powiedziałam, widzisz, słońce zachodzi. Jest ten taki przyjemny chłodek, unosi się ten zapach maciejki bądź tam czegoś innego, tego rozgrzanego, ale już chłodnego powietrza. Przeczytam z przewodnika, co oni tutaj pod tym symbolem takiego rajskiego ogrodu chcą nam tu powiedzieć, bo ten symbol jest właśnie takim obrazkiem tej częstotliwości, tego, o czym mówiłam. KLMNO. Gdzie to jest? Mamy. Skojarzenia są bardzo szerokie od rzeczy zwyczajnych i prostych, jak łąka po ogród sułtański, cesarski, królewski, czyli coś, co oko cieszy, daje plon, umila życie. To jest powiązane właśnie z pielęgnacją, z podlewaniem. To trochę tak, jak nie pielęgnujesz ogrodu, to ten ogród usycha, przestaje być bioróżnorodny.
Ogrodnik, prawda? Czy ogrodniczka, to kto to jest? Ten, który tutaj pielęgnuje, dba o tę zieleń, ale też o ptaki, owady, ziemię, nawet kamienie. Opiekuje się i troszczy, przechadza się, odpoczywa. Na tym polega miłość, na tym polega tak naprawdę wszystko, bo ogród jest formą uporządkowania. Ogród może być zarośnięty, ogrodzony, odgrodzony, a może być ogród taki właśnie otwarty. Ogród to też raj, to jest odkupienie, to jest modlitwa, medytacja, mistyczna ekstaza, miłość i zmysłowość. Czyli widzicie, znaczeń jest tu w tym ogrodzie bardzo, bardzo wiele. Każdy ogród ma swoje tajemnice. Może ta osoba, z którą się spotkasz, ma taką tajemnicę. To jest ogród, który ma swoje tajemnice, ma swoje niebezpieczeństwa. Stąd jest metaforą tajemnic duszy, bogactwa pamięci i wyobraźni. Bogactwa pamięci i wyobraźni. Ja myślę, że tu będzie takie troszeczkę kontemplowanie tego, co cię spotka, kiedy ty tutaj wchodzisz w takie przeświadczenie końca jednego etapu, rozpoczynania drugiego, że coś umarło, zgniło, zwiędło, po to, żeby się odrodzić. Ja myślę, że ty i ta osoba, wy się odradzacie, wy się zasilacie czymś rzeźniejszym. Skoro to jest symbolika tej retrogradacji i tych spotkań właśnie takich, powrotów różnych, to właśnie chodzi o to, żeby tak naprawdę mieć z tego też przyjemność, czyli nie skupiać się na szkodnikach, które toczą tutaj te uprawy, tylko skupić się na rozkwicie, na słońcu i na harmonii, bo to też jest. Symbol ogrodu jest zwiastunem, że coś się rozwija, że coś nas cieszy, że coś idzie ku dobremu, że tak naprawdę jesteś już teraz w tym momencie swego życia w miejscu doskonałym, pełnym harmonii, pobłogosławionym w jakiś sposób przez Boga. Więc macie tutaj zwrócić uwagę właściwie na stan waszego ducha, bo ogród, czy to w jawie, czy we śnie jest tu powiedziane, ściśle wiąże się ze stanem naszego ducha. O to tutaj właśnie naprawdę chodzi, żeby ten mój duch był spokojny, Bo jestem pobłogosławiony, pobłogosławiona i właśnie te wszystkie tak zwane cofki, <laughs> czyli energie, które jakoś wracają do Was, jest powiedziane, są bezpieczne, że Ty nie jesteś tutaj w żadnym niebezpieczeństwie. No i to było zaplanowane. Każde spotkanie to jest taki marriage in heaven. Nawet jeżeli to jest tutaj na ziemi niezaplanowane i takie dzikie, jak ten ogród taki ni to francuski, ni angielski, tylko tak jak tu widać, taki dziko rosnący, to i tak w planie Bożym wszystko jest zaplanowane. No i tyle, kochani, właściwie. Jak ja jeszcze czuję tę energię, tak będąc właśnie przy tym ogrodzie, no mi się cały czas z tą energią L'Heure Bleue właśnie kojarzy, z taką przestrzenią trochę resentymentu, trochę jakiejś żądzy, takich energii też właśnie królowania, bo jakaś roślina w tym ogrodzie króluje najbardziej. Mówi się, że róża jest tym królową tych kwiatów ogrodowych, ale to jest takie przekonanie w tym wszystkim moim zdaniem, że jakby tu każdy kwiat ma swoją własną historię i tu nie ma żadnych królowych, królów, że tak naprawdę królestwo to jest służba bliźnim, prawda, w tej miłości, nie narzucanie się z wolą, nie narzucanie się też z żadną pomocą. Nie wolno tego robić, absolutnie. Raczej tutaj wyzbywamy się takiej energii rozgoryczenia, energii pewnego zamknięcia. Czasami ogród jest zamknięty, tak jak komisariat policji, czy zakład leczenia zamkniętego, czy szpital, czy więzienie, czy zakład psychiatryczny, nie? Ja myślę, że tu przed tobą jest taki etap, kiedy masz umocnić się w takim postanowieniu wybrania sobie właśnie tej przestrzeni takiej mistycznej, która, tak jak oddany uczeń Jezusa przypomniał, że pod wieczór właśnie w tej godzinie niebieskiej, l'heure bleue, osądzą cię po miłości. Osądzą cię po miłości. I w ogóle ja myślę, że to jest takie przesłanie ogólne, wiesz, w tym ogrodzie. Osądzą cię po miłości, czyli tyle, ile miłości dałeś temu światu, taki będzie wynik tego jakiegoś ostatecznego sądu, prawda? I nigdy nie wiesz, kto, komu i ile tej miłości dał.
O tym należy pamiętać, zanim się też kogoś osądzi i zanim się kogoś skaże. Tak jak tego owada, tą pszczółkę, która przysiadła na kwiatku na karę śmierci, bo znęcona miodem została. Wszystkiego dobrego, kochani. Wgląd połączony z kartami, z moimi przeczuciami na temat retrogradującego Merkurego i możliwych spotkań w przestrzeni tego rajskiego ogrodu. Pa, pa!